Cześć, tutaj Grzesiek z Altanki. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy pokazać Wam, jak przygotować basen do zimy. Kiedy zamknąć basen na zimę? Początek jesieni, czyli końcówka września, początek października to idealny moment. Najlepiej czekać, aż temperatura otoczenia na stałe spadnie poniżej 18 stopni, natomiast temperatura wody spadnie poniżej 15 stopni. Wtedy nastąpi biologiczne uśpienie wody, co spowoduje obniżenie się rozwoju bakterii i alg. Co zrobić, aby prawidłowo przygotować basen na zimę? Krok pierwszy. Dokładnie wyszorować dno i ściany basenu. Do czyszczenia ścianek i dna basenu możemy użyć ręcznych szczotek, odkurzacza ręcznego podpinanego pod skimmer lub robota czyszczącego. Powinniśmy zabrać wszystkie zanieczyszczenia, wszystkie liście z dna basenu. Po wyczyszczeniu niecki basenowej pamiętajmy również o drabince. Należy ją wyczyścić z ewentualnych ognisk rdzy czy glonów. Musimy również pamiętać o wyczyszczeniu filtra skimmera. Kolejnym krokiem jest obniżenie poziomu wody w basenie. Powinniśmy wylać około 20 cm poniżej najniższego punktu. W przypadku naszego basenu jest to dysza. Zapobiegnie to ewentualnemu cofnięciu się wody do instalacji. Żeby wypompować wodę, możemy użyć pompy z naszego zestawu filtracyjnego.
W tym celu należy ustawić pompę w pozycji Open Winter.
Natomiast wypompujemy wodę tylko do poziomu skimmera. Żeby wylać wodę poniżej poziomu dyszy, możemy użyć specjalnej pompy do wylewania wody lub też użyć sprytnego sposobu. Nalewamy wody do rury, zasłaniamy ręką, wyciągamy poza powierzchnię basenu i woda się wylewa. Kiedy obniżyliśmy poziom wody, kolejnym krokiem będzie chemiczne zabezpieczenie basenu. W tym celu sprawdzimy i wyregulujemy poziom pH oraz dodamy chlor i specjalny środek do zimowania basenu.
Chlor dawkujemy zgodnie z wytycznymi producenta. Ponieważ filtrację mamy już wyłączoną, warto jest ręcznie rozmieszać chemię w basenie w celu lepszego jej rozprowadzenia. Następnym etapem jest przykrycie basenu. W tym celu możemy użyć plandek, siatek lub specjalnych zadaszeń. Zapobiegnie to dostawaniu się nieczystości do wody. Musimy również wylać wodę ze zbiornika złoża filtrującego. W tym celu należy odkręcić tą nakrętkę. Po opróżnieniu zbiornika w miarę możliwości wszystkie elementy chowamy w suche i ciepłe miejsce. Zakończyliśmy już pracę przy naszym basenie. Jest on gotowy teraz na sezon zimowy. Teraz możemy wrócić do niego na przełomie marca i kwietnia i ewentualnie sprawdzić i skorygować poziom pH i zawartości chloru. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie, cześć.